Witam wszystkich. Jest z nami Marcin Ostaszewski, ekspert w dziedzinie dietetyki. Podejrzewam, że w niedalekiej przyszłości bardzo dużo o nim będziemy słyszeć. Ma pod sobą teraz bardzo utalentowanych zawodników, tak, w dziedzinach sztuk walki. I zaprosiłem go tutaj, żeby odpowiedział dla nas na jedno fundamentalne według mnie pytanie, o których w internecie możemy dużo przeczytać, i dobrego, i złego. Jest teraz walka, tak jak walka dobra i zła, to teraz jest walka między mięsożercami a, a przeciwnikami jedzenia mięsa. Żeby usystematyzować tą właśnie wiedzę w jedną całość, tutaj zaprosiłem Marcina, żeby nam opowiedział przede wszystkim wady, zalety jedzenia mięsa. Marcin, powiedz nam, może zacznijmy od negatywów.
Mhm.
Jakie są skutki jedzenia mięsa, później jakie są skutki nadmiernego jedzenia mięsa, bo bardzo często jest tak, że no ciężko się opanować w tym jedzeniu mięsa i człowiek jednak tego mięsa je chyba trochę za dużo.
Mhm. Mhm.
I, i, i tyle na początek.
Mhm. Ja myślę, że tak. Jeśli chodzi o, o takie nasze problemy z jedzeniem mięsa, to jest przede wszystkim to, tak jak wspomniałeś, że jemy go zbyt dużo, tak? Jako naród jesteśmy też tacy zazwyczaj mięśni, tak? W jakiejś naszej kulturze się utarło, że my po prostu jemy dużo mięsa i że tak jakby mięso jest dla nas jakimś tam formą też chyba dobrobytu, taki, który, którego po prostu kiedyś nie było, tak?
Mhm.
I, i stąd też te mięso jemy i każde święta czy, czy każda impreza jest też obarczona przy pełnym stole, gdzie mięso jest jakimś takim integralnym komponentem tego stołu. Myślę, że, że właśnie problemem jest to, że my po prostu bardzo dużo powielamy tego mięsa, tak? Czyli tak jakby często na przykład trzy z czterech posiłków są produktami mięsnymi, tak? W dodatku często się obserwuje na przykład śniadanie, gdzieś tam jajecznica z boczkiem i później trzy kolejne posiłki mięsne u mężczyzn, co jest właściwie każdy posiłek jest źródłem białka odzwierzęcego, tak? A my byśmy chcieli też urozmaicać naszą dietę, żeby ona była pełnowartościowa i różnorodna, tak? Więc tak jakby często mięso zajmuje miejsce tych produktów pełnowartościowych, tak? Kasz, ryż, ziemniaków, warzyw, owoców, tak? Które też fajnie, żeby pojawiły się w tym naszym jadłospisie, tak?
Ważne te, warto też powiedzieć o tym, jeśli chodzi o wadach spożycia mięsa, to jest też o, o taki jakby nakreślenie do chyba najzdrowszego modelu żywienia, jeśli chodzi o, o długowieczność, jeśli chodzi o w ogóle o szeroko pojęte zdrowie, czyli modelu diety śródziemnomorskiej, tak? Gdzie w modelu, w takim klasycznym modelu diety śródziemnomorskiej nie spożywa się dużo mięsa, tak? One, one się pojawia, ale nie jest najważniejszą częścią, tak? Ze względu na to, że mięso przede wszystkim w wyniku różnych procesów technologicznych jest produktem dosyć mocno prozapalnym, tak? Ciężko nam jako przeciętnemu użytkownikowi czy gdzieś tam konsumentowi zweryfikować, co faktycznie jest w mięsie, tak? Ale taki jakby jest to na pewno produkt z roku na rok coraz bardziej przetworzony, coraz bardziej poddany też procesom farmakologicznym i przez to też coraz bardziej prozapalny, tak? Więc na pewno, na pewno taki jakby warto ten, te mięso, warto z mięsem nie przesadzać, nie popadać w skrajności, żeby on nie stanowiło naszego też głównego źródła i jedynego chociażby białka, tak? I tak jak wspomniałeś też, jeśli chodzi o przejadanie się tym, e, tym mięsem, my bardzo często po prostu zbyt dużo do-, dostarczamy białka e, w stosunku do naszego realnego zapotrzebowania i przez to chociażby doświadczamy jakichś problemów gastrycznych, tak? Bo, bo białko też musi zostać strawione i, e, i tak jakby, e, wykorzysta-, wykorzystane na cele energetyczne, na cele budulcowe, ale ten proces je-, nie jest wydajny w momencie, gdy jemy go zbyt dużo.
Mhm. A powiedz, y, e, większość diet odchudzających, które są stosowane na, na, w, w Polsce, e, są to diety wysokobiałkowe.
Mhm, mhm.
E, jak ty to widzisz po prostu?
Mhm. No na pewno taki ma to też swoje korzyści i swoje podstawy merytoryczne, dlaczego tak jest robione, ze względu na to, że białko jest produktem o największej, e, największym indeksie sytości, tak? Taki jakby daje, daje uczucie sytości, ale trzeba też różnicować, e, gdzie jest ta górna granica, tak? Tak jak wspomniałem wcześniej, e, proces produkcji energii z białka nie jest tak wydajny jak w przypadku węglowodanów czy tłuszczy, tak?
No to niewątpliwe.
Tak, więc tak jakby tutaj, tutaj tak jakby ta ilość białka w, w przedziałach, te, w przedziałach gdzieś tam tych górnych norm, nawet dwa do dwóch i pół kilograma na kilogram masy ciała, często jest bardzo korzystnym, tak jakby pod kątem zbilansowania diety redukcyjnej, ale tak jakby pójście wyżej nie zawsze już daje te korzyści, tak? Po prostu zbyt mocno też obciąża przewód pokarmowy, zbyt mało dostarczamy też innych źródeł, e, po prostu energetycznych.
Mhm. To powiedz mi, e, co możemy zastąpić mięsem, jak to ma wyglądać, bo jeżeli ktoś na przykład nie je za dużo w ciągu dnia węglowodanów,
Mhm.
No, powiedziałeś kasza, tam ryż, produkty roślinne, no większość produktów roślinnych te węglowodany jednak ma.
Mhm.
To jak tutaj uzyskać białko z niepochodzenia zwierzęcego, żeby zbilansować do bilansu swojej diety i do tego, żeby było właśnie zdrowo i dobrze, ale nie jeść mięsa.
Mhm. Mhm. Czyli gdzieś tam mówimy o takiej diecie ze, z, o niższej podaży węglowodanów, ale jednocześnie e, z dużą podażą białka, tak? No ja myślę, że taki, jeśli ktoś dobrze toleruje, no to mogą być pro-, produkty nabiałowe, tak? E, oczywiście jako, jako tam też dodatek, a nie jedyny komponent diety, tak? E, mogą być to jaja, mogą być też ryby, tak? Jako też taki, e, bardzo fajne uzupełnienie, e, diety w źródło białka. Mm, mogą być też, e, chociaż czasami, e, produkty też, e, prowegetariańskie, tak? Ty, jako uzupełnienie tej diety, e, w białko, bo i tak jeśli spożywamy dużą ilość mięsa, to nie ma, nie musimy się martwić o pełen profil chociażby aminokwasów.
No dobrze, a jakie produkty?
Jeśli chodzi o wegetariańskie, tak?
Tak, tak.
E, ja myślę, że tutaj możemy podejść do tematu na przykład dorzucenie soczewicy, tak? Ciecierzycy, em, jeśli ktoś się nie boi, to tofu, tak? E, ale i na pewno bym poszedł ryby i krewetki, tak? Czy bardzo często osoby, które, e, lubią mięso, niekoniecznie lubią ryby, e, ale z kolei bardzo lubią owoce morza. Tak jak krewetki, bardzo często widzę, że u takich mięsnych osób, e, które bardzo lubią mięso, lubią też często krewetki.
E, bardzo dobrze, tylko tak jak słucham, to brzmi kosztownie.
Ja myślę, że tak, że, e, to, to często jest też sytuacja tego, że jak sobie przeliczymy, e, sytuację na to, jak, e, jemy coś na mieście, tak, w stosunku do tego, jak przygotujemy taki produkt, no, no dosyć, dosyć kosztowny, na przykład jak krewetki, to często sum, różnica w sumach wcale nie wychodzi duża, tak? A poza tym trzeba wziąć też pod uwagę to, że, e, że nasza dieta nie musi być oparta o bardzo, mm, kosztowne źródła, tak? E, w-, w-, bardzo kosztowne źródła. Na przykład możemy zjeść, e, krewetki chociażby z ryżem, który nie jest, nie jest drogi, albo, albo chociażby możemy też do diety wkomponować ziemniaki, które są produktem też pełnowartościowym, ale s-, nie jest, są produktem drogim, tak? A poza tym trzeba wziąć też pod uwagę jeszcze jedną rzecz, że bilansując, y, mm, wybierając produkty w sklepie, e, nie powinniśmy się kierować wyborem najtańszych produktów, tak? Bo to jest często krótkofalowa, e, krótkofalowe działanie, które nie przynosi korzyści naszemu zdrowiu, e, i po prostu my nie funkcjonujemy optymalnie na co dzień, tak? Nie, nie czujemy się dobrze w tym, co wykonujemy, e, w swojej pracy, w swoich dnia, czynności dnia codziennego, więc tak jakby, e, ja uważam, że, że akurat na dobrej, zdrowej diecie nie warto oszczędzać, chociaż tak jakby też, e, warto mieć, e, tutaj umiar w zależności od potrzeb danej osoby.
Mhm. E, natomiast dużo osób u nas e, nie chce oszczędzać na diecie, ale po prostu fizycznie nie jest w stanie wydać jakiejś tam dużej określonej e, kwoty.
Dokładnie.
A powiedz mi, e, troszeczkę się jeszcze jednej rzeczy uczepię, e, a właściwie e, tego zamienienia białka z mięsa na, e, na produkty prowegetariańskie, ale bez węglowodanów, prawda?
Mhm. Mhm.
To e, mówiłeś mle, mle, e, jajka, nabiał i, mm, i ryby, no ale jak ktoś chce roślinne totalnie.
Mhm. No to tutaj soczewica, ciecierzyca, tak, tofu.
Ale soczewica i ciecierzyca ma węglowodany.
Tak, będą miały ten, y, będą miały też węglowodany. Y, co jeszcze? No to taki by tutaj głównie tych, z tych źródeł takich nisko, mm, niskowęglowodanowych, no to głównie też ryby te tłustsze, tak, które też w tą dietę takie by, e, wyżej, o wyższej podaży też tłuszczu kosz-, y, kosztem tych węglowodanów się dobrze wkomponują, tak?
Mhm.
Taki...
A rozumiem, rozumiem. E, no dobrze, no to a, a teraz skoro powiedzieliśmy trochę o negatywach, aczkolwiek e, dużo tutaj przeciwników mięsa mówi o, o mięsie, że nie można jeść, bo to jest padlina, e, bo ma mocznik w sobie e, dużej ilości. Co, co, co ty o tym uważasz?
Mhm. Ja myślę, że tak jakby... Um, jeśli, jeśli dieta, jeśli to mięso nie jest mocno przetworzone, jeśli my je sami przygotujemy, to już zyskujemy bardzo dużą, bardzo dużą przewagę, bo o-, ograniczamy ogromną ilość chemii, konserwantów, które po prostu w wyniku, e, obróbki termicznej pokarmów czy konserwacji po prostu bardzo mocno upośledza jakość tego mięsa, tak? Ym, Co do takich teorii, że, że gdzieś tam to jest, y, padlina i, i tutaj tak jakby jest to bardzo niepełnowartościowe, tak? Y, gdzieś tam bardzo szko-, sko-, szkodliwe, y, to tak naprawdę, y, kwestia perspektywy, tak?
Szkodliwe.
Bo możemy spojrzeć na to z perspektywy chociażby, y, wegetariańskiej, też się do, doczepić niektórych rzeczy, tak? Czyli na przykład rukola, która jest uważana za produkt bardzo wysoko taki jakby prozdrowotny, jest rośliną, która bardzo mocno ciągnie toksyny, tak? I też, e, też tak jakby, e, możemy powiedzieć, że, e, tak jakby analogicznie do mięsa, że nie będzie dobrym produktem, nie będzie prozdrowotnym produktem, tak? Więc tak jakby, e, jeśli chodzi o mięso, to one też ma na pewno pewne mm, plusy po prostu, tak? U, po plusy stosowania, bilansowania go w diecie. E, przede wszystkim daje dużą sytość, tak?
Mhm.
E, daje dużą sytość, zawiera też dużo kreatyny, tak? Zawiera też dużo beta-alaniny, które są ważne, e, i pod kątem zdolności wysiłkowych, ale pod kątem zdrowia naszego mózgu, czy, czy gdzieś tam kwestii produkcji energii, tak? Więc tak jakby warto spojrzeć, e, na jedzenie trochę głębiej niż tylko na podstawie złe i dobre, tylko tak jakby dopasować te, do, do potrzeb danej jednostki, tak? Są, znajdą się takie osoby, którym no wybitnie mięso nie będzie służyć, tak? Znajdą się takie osoby, które będą się fatalnie czuły na dietach wegetariańskich, tak? Kwestia, kwestia też dobrania danego narzędzia do danej osoby.
Mhm.
E, A na samym początku y, y, tutaj powiedziałeś o tym, że większość ludzi je no, cztery posiłki dziennie z mięsem, e, co najmniej cztery te posiłki dziennie z mięsem.
Mhm.
To w takim razie co proponujesz dla takich osób y, jeść? Jak, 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 y, jak te posiłki mają wyglądać?
Mhm. Taki przykładowy dzień, tak? Który moglibyśmy...
No taki, taki przykładowy dzień, który by był bardzo dobrze zbilansowany e, i, i odpowiednia by była ilość mięsa.
Okej, czyli na przykład załóżmy cztery, cztery posiłki dziennie, mm, powiedzmy tak, śniadanie, niech to będzie jakaś e, owsianka e, z owocami e, leśnymi, czyli nie wiem, maliny, jagody, e, wiśnie, do tego e, odżywka białkowa, tak, cynamon, e, gorzka czekolada, jako, jako taki komponent słodkiego śniadania. Mm, Drugi posiłek to może być jakaś tam, powiedzmy, forma sałatki, czyli na przykład sałatka z pomidorami, e, z łososiem wędzonym, e, z oliwą z oliwek, z orzechami, tak? Z dodatkiem na przykład chleba żytniego, mm, kromką, jeśli byśmy chcieli ograniczyć to spożycie węglowodanów. Na obiad powiedzmy możemy pójść w klasyczny, klasyczny obiad, tak zwany polski, czyli mięso z ziemniakami, tak? Do tego jakaś tam surówka na przykład z marchwi i jabłka. I na kolację na przykład, jeśli byśmy znowu chcieli ograniczać podaż tych węglowodanów, tak, to moglibyśmy na przykład zastosować jakąś tam rybę z warzywami, tak? Czyli na przykład pieczony pstrąg łososiowy z dodatkiem, nie wiem, buraków pieczonych, tak?
Mhm. Mhm. E, super, a powiedz mi, e, sup- bardzo fajna dieta, natomiast e, czy na tej diecie, oczywiście ucinając kalorie albo podnosząc kalorie, można osoba ćwicząca e, robić redukcję albo masę?
Oczywiście, tak? To kwestia, żebyśmy zbilansowali po prostu podaż energetyczną do potrzeb danej jednostki, tak?
Mhm.
Jeśli, jeśli zbilansujemy podaż energetyczną tak, żeby było to całkowite zapotrzebowanie energetyczne mniejsze niż są realne, realne takie by zapotrzebowanie, no to taki by ta osoba będzie chudła, tak? Jeśli gdzieś tam zwiększymy ponad to e, zapotrzebowanie, to najprawdopodobniej będzie, no, będzie tyła, tak? W zależności od tego, w jakiej formie jest prowadzony aktywność fizyczna, to też będzie to warunkowało tego, czy to jest tkanka mięśniowa, czy tkanka tłuszczowa.
Rozumiem. Y, To tyle z moich pytań, e, więc jakbyście mieli wy dodatkowe pytania odnośnie e, mięsa, to śmiało e, możecie pytać pod, pod tym filmikiem e, i na pewno e, odpowiem na, na te pytania. E, Dziękuję ślicznie.
Ja również dziękuję.